Czego pragnie Jezus? Czy pragnie naszych modlitw? Owszem. Czy pragnie dobrych uczynków? Z pewnością. Ale Jezus najbardziej pragnie miłosierdzia. Mówi o tym wyraźnie dzisiaj w Ewangelii. Chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Miłosierdzie, misericordias po łacinie, cor, serce. Drodzy moi, jak to jest, że choć tak bardzo pragniemy serca, tak bardzo pragniemy miłosierdzia, to tak rzadko okazujemy sobie serce. Choć słyszymy tyle wzniosłych słów, chociażby naszego słynnego poety, miej serce i patrzaj w serce. Jezus ma cierpliwe i miłosierne serce. Też to rozważamy w litanii do Jego Najświętszego Serca. Cierpliwe i miłosierne serce, czyli Jezus nie męczy się przebaczaniem, jak mówi papież Franciszek. Jezus bardzo cierpliwy jest, daje nam czas na dojrzewanie do miłości, bo wie, że potrzebujemy procesu, że życie duchowe to nie sprint, ale to powolny proces rozwoju, dojrzewania. Jezus także potrzebuje, abyśmy Mu zaufali, że Jego miłość jest większa niż nasz grzech. Jeśli przyjdziesz do Jezusa ze swoim grzechem, bo cały świat stanie przeciw tobie, jak kobieca cudzołożna, poczujesz się zagrożona, bo ktoś będzie chciał rzucić w ciebie kamień, Jezus powie stop, moja miłość osłoni ciebie przed gniewem całego świata. Popatrz, jak ciebie ukochałem do szaleństwa.